Cześć robaczki! Dzisiaj keto przykładowy jadłospis dla osób początkujących, który Wam e, obiecałam. Miał być trochę wcześniej, ale wyszło jak wyszło. Będzie to przykładowy dzień jedzenia. Przepisy też wrzucę poniżej w opisie filmiku. Jak powinien wyglądać na diecie ketogenicznej. Będzie on bardzo prosty i nieskomplikowany, bo tak jak mówiłam, szczególnie jak zaczynamy przygodę z dietą keto, nie ma co kombinować. Każdy powinien też porcję dopasować do siebie. Jeżeli jesteście dalej głodni, zjedzcie więcej albo dołóżcie jeszcze jeden posiłek. Zawsze można coś znaleźć. Jednocześnie chciałam powiedzieć, że bodajże od dzisiaj zaczyna się przedsprzedaż naszego e-booka na stronie Strefy Przemian. Jest to taki e-book, którego jeszcze nie było, tam jest ponad sto stron, czterdzieści przepisów, ale mamy też trzy albo cztery od razu skomponowane z tych przepisów jadłospisy, więc właściwie mając tego e-booka możecie już zacząć swoją przygodę z dietą keto. Jest tam też trochę informacji dotyczących samej diety ketogenicznej, jak ją przeprowadzać, więc naprawdę warto, wrzucę tu jakieś screeny, jak to wszystko wygląda. I w przedsprzedaży, która będzie trwała chyba tydzień, kupując tego e-booka za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dostajecie kolejne trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt, taki jakby voucher do wykorzystania na stronie Strefy Przemian, więc możecie kupić albo drugiego e-booka, albo dodać sobie tą kwotę do planu treningowego, albo do kursu, co byście tylko chcieli. Link wrzucę oczywiście poniżej w opisie filmiku. Na śniadanie będzie właśnie jeden z przepisów, które są w tym e-booku, czyli wytrawne bezy, a tak naprawdę to kolejny po prostu sposób na przyrządzenie jajek w inny, ale bardzo prosty sposób. Będziemy potrzebować jajka, boczek, opcjonalnie może być szczypiorek, może być parmezan. Jeżeli chcecie do tego zrobić sobie jakąś sałatkę warzywną obok, to może też być jakieś Wasze ulubione warzywo, czy to będzie ogórek, czy to będzie brukselka, czy to, będzie, to będą oliwki, to już jakby co dusza zapragnie. Postaram się tak kręcić, żebyście z drugiej kamery mogli zobaczyć dokładnie, jak wygląda proces przygotowania, ale nie ma nic prostszego. Jeżeli ten film Wam się podoba, to bardzo proszę, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Yy, możecie też nacisnąć dzwoneczek, on wtedy Wam przypomni, jak się pojawia nowy film na moim kanale i możecie też mnie obserwować na Instagramie. Tam dużo więcej takiego lifestyle'owego klimatu, ale też bardzo dużo keto przepisów, więc na pewno warto tam zajrzeć. Tak jak powiedziałam, zaczynamy od jajek. Będziemy na pewno też potrzebować mikser, chyba że jesteście dobrze wytrenowani. Także rozbijamy jajka. Bierzemy same białka na początku. Myślę, że zrobimy trzy jajka.
No, jeszcze jedno. I teraz taki mały trik, jeżeli chcecie, żeby się jajka bardzo dobrze ubijały, to zanim je zaczniecie ubijać, koniecznie dodajcie soli. I ubijamy na sztywno. Ja sobie te jajka na razie odłożę, dlatego że żółtka będą nam potrzebne, ale trochę później. Jak już ubiliśmy, będziemy wykładać te białka na blaszkę. Staramy się zostawić takie jakby gniazdko w środku, w sensie dziurkę. Można ją od razu robić, a można trochę później. One nie muszą być idealnie tego samego kształtu. I ja jeszcze posypię je odrobiną przyprawy włoskiej. Mam nadzieję, że jeszcze takową mam. Jest. O, kawa. Czas na kawę. One posolone już są, ale dosłownie odrobinę tej przyprawy. I do piekarnika. Jak te białka zaczną już nam ładnie brązowieć, czy złocieć, <laughs> złocieć w piekarniku, to wyjmujemy i tak jak widzicie tutaj na filmiku, wlewamy żółtko, możemy dodać trochę boczku albo wszystkiego tak naprawdę, co Wam pasuje, co Wy lubicie i wkładamy wtedy z powrotem wszystko jeszcze raz do piekarnika. No dobra, ja wyjmuję jajka z piekarnika. Tutaj kwestia preferencji, jak lubicie żółtko. Jedno nie wyszło, dwa wyszły, więc jest dobrze. E, żółtko dla mnie mogło być trochę bardziej nawet lejące, zresztą zaraz Wam wszystko pokażę. A teraz ozdabiamy. Później się zobaczymy już przy obiedzie, a do deseru wyślę Was na mój Instagram albo TikTok. Także już Wam pięknie pokazuję w drugim aparacie, jak to wszystko wygląda. Przepisy, tak jak powiedziałam, wszystkie są w opisie, a e-book do kupienia bodajże od dzisiaj. No dobra, słuchajcie, czas na obiad. Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to na pewno już ten przepis znacie. To jest e, zapiekanka z kurczakiem i kalafiorem i będziemy nadrabiać ten tłuszcz w postaci sosu, sera cheddar. E, zobaczycie, jak to wszystko będzie przebiegało. Dwie rzeczy, które zrobiłam e, w przód. Ugotowałam kalafior, ten mrożony, który Wam pokazywałam w zakupach, e, żeby był taki dość miękki albo przynajmniej al dente. Pokroiłam kurczaka w kostkę, doprawiłam swoimi ulubionymi przyprawami do kurczaka i wrzuciłam do airfryera na takie dwanaście minut. Oczywiście, jeżeli nie macie airfryera, to po prostu podsmażcie tego kurczaka tak delikatnie na patelni i to samo z boczkiem, który ja również podsmażyłam w airfryerze. W międzyczasie nagrzewam już piekarnik na sto osiemdziesiąt do stu osiemdziesięciu pięciu stopni Mam dokładnie tej wielkości foremkę, zresztą będziecie widzieli na zbliżeniu, jak to wygląda. I oczywiście teraz moje towarzystwo psie musiało dołączyć. Słuchajcie, przerzucamy najpierw kalafiora do tej brytwanny. Ja tego kalafiora chcę sobie tak delikatnie w tej brytwance pognieść, może nie na miazgę taką zupełną, na pewno rozdrobnić, bo część tych e, różyczek jest dość duża. Nie ma być taki ultra miękki, żeby się z niego zrobiła taka papka. Tak jak mówię, bardziej al dente. Jak już rozgniotę, to ja jeszcze do tego kalafiora dodaję tej przyprawy włoskiej. E, wrzucam z airfryera kurczaka. Ten kurczak jest od razu tutaj już z boczkiem, bo ja go po prostu razem podsmażałam. Akurat miałam bardzo małą pierś z kurczaka niestety. No dobra, i teraz przygotujemy wspólnie sos. Także sos jest bardzo prosty, jak tu widzicie, to jest dosłownie majonez, mleczko kokosowe, czasami dodaję cytryny, czasami dodam jeszcze jakiś przypraw, ale to jest najprostsza opcja, jeżeli chodzi o sos. I na wierzch rzucam ser starty, preferencyjnie ser cheddar, tu akurat miałam mieszankę sera cheddar z mozzarellą, potem dodamy troszeczkę świeżej pietruszki i danie będzie gotowe. Jeżeli chcecie to kontynuować z deserem, to przepis na Keto Bounty znajdziecie u mnie na Instagramie. Ja wrzucę tutaj, jak to wygląda na moim Instagramie i wrzucę link też w opisie filmiku. A jeżeli chcecie taki pełny jadłospis, to naprawdę zapraszam do kupienia naszego nowego e-booka. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. A na dzisiaj to już wszystko i zdrowego odchudzania życzę Wam Ania. Na razie, cześć!